Pieśń nad pieśniami, rozdział siódmy. Jak piękne są twoje nogi w sandałach, córko księżyca. Linia twoich bioder jest jak klejnot, jak dzieło rąk rzemieślnika. Twój pępek jest jak okrągła czasza, której nie brakuje napoju. Twój brzuch jest jak strug pszenicy, okolony liliami. Twoje piersi są jak dwoje sarniąt, Bliźniąt, twoja szyja jest jak wieża z kości słoniowej. Twoje oczy jak sadzawki herzbonu przy bramie Bat Twój nos jak wieża Libanu zwrócona w stronę Damaszku. Twoja głowa na tobie jak karmel, a włosy twojej głowy jak purpura. Król na twój widok jest jakby przywiązany w swoich krużgankach. Jakże piękna jesteś i jak miła, o miłości przeroskoszna. Twój wzrost jest podobny do palmy, na twoje piersi do kiści winogron. Powiedziałem, wejdę na palmę i uchwycę się jej gałęzi. Niech twoje piersi będą jak kiście winorośli, a woń twojego oddechu jak zapach jabłek. Twoje usta jak wyborne wino, które... Mile spływa po podniebieniu i sprawia, że wargi śpiących mówią: Ja należę do mojego umiłowanego, i do mnie zwraca się jego pożądanie. Chodź, mój umiłowany, wyjdźmy w pole i przenocujmy we wsiach. Rankiem wstaniemy i pójdziemy do winnic. Zobaczymy, czy kwitnie winorośl, czy otworzyły się już pączki, czy już kwitną granaty. Tam cię obdarzą swoją miłością. Mandagory wydają swoją woń, a przed naszymi drzwiami są wszelkie wyborne owoce, nowe i stare, które przechowałam dla ciebie, mój umiłowany.